Nietypowa na skalę światową prywatna polska kolekcja muru berlińskiego. Ulokowana jest w Sosnówce, a jest to mała miejscowość pod Twardogórą, zaledwie trzydzieści pięć kilometrów od Wrocławia. Kolekcja ta jest dziełem dentysty i emigranta Ludwika Waseckiego, który to na prywatnym terenie zebrał przeszło pięćdziesiąt ogromnych segmentów oryginalnego muru. Niegdyś był to symbol podziału oraz zimnej wojny, a dziś przypomnienie brutalnych dziejów historii świata. Wasecki, artysta, dentysta i kolekcjoner, wykorzystał fragmenty muru do tworzenia instalacji, manifestując swoje uczucia i doświadczenia po obu stronach muru. Współpraca z berlińskim muzeum pomogła Waseckiemu zdobyć prawdziwe segmenty muru, które zostały umieszczone na prywatnej łące. Mur berliński w Sosnówce jest dostępny do bezpłatnego zwiedzania, a lokalizację można znaleźć dzięki mapie Google, choć to prywatna posiadłość wymaga szacunku od zwiedzających. Kolekcja fragmentów muru berlińskiego w Sosnówce jest unikatowa, będąc jedyną w Polsce i na świecie w rękach prywatnej osoby. Ludwik Wasecki chciał z muru zrobić sztukę, a jego kolekcja ilustruje osobiste losy z historią w tle, stanowiąc niezwykłą atrakcję dla zwiedzających. Osoby, które do tej pory zdążyły już odwiedzić to miejsce, opiniują je w taki sposób. Miejsce mało znane, brak jakichkolwiek oznaczeń, tylko mury ustawione na polu, ale warto zobaczyć.